Cześć, witam wszystkich widzów na kanale. Witamy w sumie z Bartkiem. Hej Bartek.
Siema, najmniejszy natural w Polsce.
Najmniejszy, ale będzie największy. Lecimy sobie dzisiaj z treningiem, co jakieś pusza byśmy zrobili jakąś górę.
Upper, no push, z naciskiem na barki.
Cycki zrobimy, barki, coś takiego wakacyjnego, żeby jednak można taką koszulkę można było zdjąć na plaży. To taka podstawa się wydaje.
Oczywiście.
Pogadamy sobie też o treningu, pogadamy o diecie, o tym, co robi Bartek, o wpływie też takiego treningu naturalnego, o stresie, czyli o takich czynnikach, które większość z Was będą również dosięgały, no bo większość z Was jednak trenuje naturalnie. Także my idziemy sobie zrobić suple,
Tak, przedtreningówka, cytrulinka, kofeina.
przedtreningówka, także nasz doping dzisiejszy i lecimy z treningiem. Okej, lecimy sobie z pierwszym ćwiczeniem dzisiaj. Najpierw zrobimy sobie wznosy ramion ze sztangielkami na boki, tak żeby trochę dokrwić obręcz barkową, żeby przygotować mięśnie do pracy. Lekkie ćwiczenie przed cięższymi wyciskaniami. Mamy tutaj dobre światło, także jak się Bartek napompuje, to zobaczycie, jak to pojebanie może wyglądać, jak ktoś jest naturalny, ale ma dobrą jakość. Także lecimy. Robisz wznosy <clears throat> regularnie?
Robię często w super serii. Czyli lecę sobie hantlami, a potem przechodzę po 10-20 sekundach na bramę.
No.
I pak na bramie jedną ręką.
Okej. Okej, czyli tak zwierzyczka po powiedzmy lewej stronie na prawą rękę.
Tak. Jakieś przytrzymanie, żeby stabilizacja była lepsza i lecimy, nie?
Tak.
Także tutaj w super serii to wchodzi kosmicznie, nie? Potem czuć przynajmniej 2 dni te barki. <laughs>
A masz w ogóle takie typową obolałość mięśniową po treningu barków? Bo ja powiem szczerze, że lata nie miałem już. Są zmęczone.
Miałem problem z barkami, jednak to jest kontuzjogenna część ciała, nie?
No.
Bo nic nie ogranicza tego stawu tutaj naramiennego i przez to, jak zrobimy dziwny zakres ruchu, możemy coś tam sobie uszkodzić.
Łatwo się zajechać, nie?
Tak, siłowałem się raz w barze na rękę.
To jest przejebane, stary.
Nie znałem wtedy technik siłowania. Dłoń miałem wyżej niż bark przede wszystkim. Powinna być mniej więcej taka pozycja.
Tak, żeby jakoś barkiem tam chyba wychodzić.
No, mniej więcej. Bardzo duże ramię tutaj wtedy przechodzi na ten staw.
No.
Generujesz bardzo dużą siłę w tym stawie, nie? Przez to długie ramię.
No.
No i bardzo łatwo uszkodzić ten staw wtedy. No i co? Pół roku wyautowany z ćwiczeń.
I co tam się stało? Jakieś naciągnięcie?
Nie wiem, mogło to być jakieś naciągnięcie, podejrzewam, że tam mogło coś się wewnętrznie stać, niepoważnego, ale przy każdym ruchu najmniejszym ręki czułem, jakby coś mi się tutaj zrywało. No i pół roku byłem wyautowany ogólnie z ćwiczeń. Potem pewna rehabilitacja, fizjoterapia, profilaktyka, dbanie o te barki, wzmocnienie słabych ogniw przede wszystkim. No i poprawiły się te barki. Teraz mam zakres ruchu w sumie taki jak zdrowa osoba. Nie mam z tymi barkami problemu, dźwigam po 150-160 na płaskiej. Także duże jakieś klamoty wlatują i te barki są sprawne mimo wszystko. Więc wydaje mi się, że tutaj profilaktyka przede wszystkim. A jeśli tu ktoś ma problemy stricte z barkami, to raczej przez zaniedbanie grup, no jednak to jest grupa, która nie ma tylko przedniego aktonu, jest jeszcze środkowy, tylny.
Nie, ludzie tył najczęściej zaniedbują, tylko to, co widać, ćwiczą, no nie?
I ta dysproporcja, te napięcia wewnętrzne tutaj mogą generować problemy potem, nie? W przyszłości, więc to jest zadbanie o profilaktykę.
Tak. A jeśli chodzi o ciężary same przy barkach, jesteś fanem dużych, takiego chamskiego, wiesz, pizgania ciężarów?
Tak.
Że technika jest trochę... I też lubię tak. Nie, że 3 sekundy tu, zatrzymanie, tu, czyli pozdro dla optymalnych trenerów.
<laughs> Wszędzie ten balans jest najważniejszy, sam wiesz, nie?
No.
Gdzieś ta wiedza naukowa jest nam ważna, jest nam potrzebna, ale to ciężkie dźwiganie też jest bardzo ważne, więc po środku myślę, że to jest złoty środek tego wszystkiego.
Jest istotna, zajebiście. No.
I rozmawiam z wieloma osobami, które trenują 10-15 lat i widzą właśnie mniej więcej po środku. Fakt, trzeba dbać o technikę, o podstawy techniki, nie można jakichś dziwnych ruchów wykonywać nienaturalnych dla naszej biomechaniki, ale mimo wszystko klamoty, duży ciężar i takie bodźcowanie układu nerwowego przede wszystkim i wysoka stymulacja, no bo to jest podstawa, nie? Czy musimy robić wysoko stymulujące powtórzenia i to daje efekty.
Czyli ćwiczymy blisko załamania i lecimy kolejną serię.
Przed dzisiejszym treningiem chciałem troszeczkę wczoraj więcej węgli zjeść, nie?
No.
No ale żeby zjeść więcej węgli, to musiałem też zrobić więcej kroków.
20 koła zrobiłeś?
21 tysięcy kroków, 16,5 kilometra, żeby zjeść więcej węgli wczoraj przed dzisiejszym treningiem.
Ja na przykład powiem Ci szczerze, że nie jestem tego fanem, bo ludzie bardzo często podczas redukcji, chcąc sobie więcej pojeść, idą w tą stronę, dobra, wykręcę dodatkowy trening, przekręcę więcej cardio, będę w stanie sobie więcej zjeść. Teoretycznie się zgadza, no bo wydatek energetyczny większy skompensuje Ci większą podaż energetyczną, ale uważam, że długoterminowo to wprowadza w taki cykl takiej sinusoidy. Czyli tu masz większe, no automatycznie generujesz też większe zmęczenie z poziomu aktywności.
A na redukcji jednak będziesz dłużej się regenerował, więc to też jakieś przełożenie może mieć.
Im dłużej w tym siedzę, im pomagam ludziom się doprowadzić, że tak powiem, do formy, to widzę, że fajniej sprawdzają się jak flat. Jak ten wykres jest płaski bardziej, jak ta podaż energetyczna jest bardziej zbliżona w dzień treningowy, nietreningowy, nie ma ogromnych rotacji, one się sprawdzają u pewnej grupy ludzi, ale nie u wszystkich. I robimy je wtedy, kiedy no, zachodzi taka konieczność. Na przykład u ciebie, tak jak robimy u ciebie, no to i tak masz codziennie deficyt. Ten deficyt się gromadzi, ja widzę, jak wyglądasz, mamy też feedback cały czas, więc widzę, że na przykład organizm podszedłeś trochę wodą, piszesz mi: Kacper, coś doładowujemy, robimy refeed sobie. 2 dni refeed węglowodanowy i to się sprawdza fajnie.
Kortyzol schodzi i ta woda też wtedy powinna zejść. No, także no tak.
Wypocząć, wyspać się, to jest podstawa całkowita.
Tak. Pograć na Playce albo na Xboxie.
Tak, pewnie, że tak.
I to jest to.
Lecisz, panie.
Dobra, lecę.
I jeszcze co do samego reverse flya. Ćwiczenie się wydaje bardzo proste i ciężko je teoretycznie spartolić, ale w praktyce wygląda tak, że można je zepsuć. Bardzo dużo osób przez brak siły w tylnym aktonie mięśnia naramiennego stosuje mocną retrakcję łopatki. Jak będziecie tak robić, no ten mięsień jest silniejszy mechanicznie w tej pozycji i będziecie w dużym stopniu aktywować czworoboczny. Nie da się go całkowicie wyeliminować z ruchu, ale jesteśmy w stanie w dużym stopniu to ograniczyć, wyciągając ręce, barki w protrakcji, czyli nie w retrakcji, w protrakcji i pracujemy sobie w zakresie, gdzie mięsień naramienny tylny akton jest w pozycji rozciągniętej. Tutaj działamy. Jak on zaczyna się, jak się dokrwi, jak złapie to czucie, bo ono też jest istotne, no to zaczynamy, możemy napierdalać wtedy. To się sprawdza.
Dokładnie.
A właśnie, jaki masz stosunek może
No.
do robienia cardio i kroków na redukcji?
No.
No bo ja zawsze myślałem, że jednak to wolniejsze uwalnianie energii podczas kroków organizm będzie korzystał z tych tłuszczów zgromadzonych wewnątrz organizmu i będziemy bardziej na tych tłuszczach pracować, natomiast tak przyjęło się podczas robienia cardio, czerpiemy tą energię z glukozy.
No. Okej.
Z glukozy z mięśni, z glukozy ogólnie w trzewiach, więc będziemy spalać te węglowodany, ten cukier. I co jest lepsze? No, często gęsto się spotyka, że jednak te kroki na redukcji ludzie preferują.
To znaczy tak, to nie jest też takie proste i oczywiste od razu, bo najpierw organizm będzie tam z glikolizy beztlenowej czerpał, jeżeli aktywność jest wystarczająca, ma wysoki puls. Ale ja ogólnie traktuję aktywność jako źródło wejścia i pogłębienia deficytu kalorycznego i stosuję z perspektywy czasu taką intensywność, żeby móc w czasie rozplanować, czy będę w stanie to robić, jak nastąpi większe zmęczenie. Bo to nie sztuka się wbić na schody, zapierdalać puls 160, walić 10 tysięcy kroków na początku, a później jak organizm po wielu tygodniach takiego deficytu już nie będzie nam się chciało dosłownie wstać do toalety, żeby się wysikać, to będziemy, bo duża część ludzi robi coś takiego, to jest podstawowy błąd, ale nie zwracacie na to często uwagi, że w trakcie redukcji tkanki tłuszczowej, jak spada wam poziom energii, to ten NEAT, ta spontaniczna też aktywność dodatkowa, która wynika, ona ma obniżony poziom względem początku. Przez to wy macie mniejszy wydatek energetyczny niż na początku i tempo samoredukcji wam spada i się w pewnym momencie blokujecie, bo nie macie siły i ochoty do tego, żeby trenować. Więc zawsze warto budować sobie tą intensywność stopniowo, czasem zrobić okres jakiegoś takiej stabilizacji, niż napierdalać za przeproszeniem od razu na grubo, all in. Nie, nie, to się nie sprawdza.
Ja jestem idealnym przykładem. Wszedłem w pewnym momencie w tamtej redukcji, to była moja pierwsza redukcja tak głęboka. Wszedłem w stan adaptacji anabolicznej i te spontaniczne ruchy, ja to widziałem po sobie, one wyglądały tak. Żeby wstać z krzesła, musiałem naprawdę włożyć dużo wysiłku w pracy, gdzie czasem muszę wyjść na produkcję, tak, bo pracuję na etacie, tak naprawdę to jest moje hobby, powiedzmy, nie czerpię żadnych profitów z tego, po prostu sobie trenuję for fun, a że jest jakiś potencjał, no to idę w to.
No.
Więc jak wstawałem z krzesła, to musiałem włożyć w to wysiłek, żeby w ogóle zrobić kroki. Tak jak mówisz, spontaniczna aktywność spadła do minimum. I to był stan naprawdę dramatyczny dla organizmu. Też niskie tłuszcze, no to też nie jest nic dobrego dla faceta.
Dla naturala niskie tłuszcze dramat, długoterminowo. Tłuszcze biorą kluczowy udział w procesach hormonalnych, tworzeniu, więc to testosteron leci w dupę i
Tak. W tamtym momencie to ja tylko miałem siłę łapać i rzucać, cytując klasyk Pudziana, tak? Wszedłeś na siłownię, robiłeś klamoty, jadłeś, szedłeś spać, tyle cię interesowało. A jak jeszcze do tego dochodził etat, praca, myślenie, no to był dramat, nie?
Mam generalnie ciekawy temat, no bo śledzę te media społecznościowe, śledzę tych fit influencerów i wiesz co, w ostatnim czasie, wydaje mi się, ci, którzy udostępniają na bieżąco jakieś swoje aktualizacje formy, czy którzy startują w naturalnej kulturystyce, no jak na przykład Rafał Sobonkiewicz, aka Młody Ninja, ale nie tylko on. Wydaje mi się, że z sezonu na sezon, z zawodów na zawody, te sylwetki są albo coraz płassze, bardziej płaskie, to chciałem powiedzieć, albo po prostu w ten naturalny sposób ciężko jest to utrzymać w takiej formie, w jakiej oni zaczynali. To znaczy, wydaje mi się, że są coraz mniejsi. Albo mój odbiór rzeczywistości jest już taki skrzywiony przez te media społecznościowe, że po prostu mi się tak wydaje.
Nie, nie masz skrzywionego odbioru, to jest tak najbardziej to, co się dzieje, bo samo długoterminowe przebywanie w deficycie kalorycznym skrajnym, nawet jak ktoś ma predyspozycję, ten set point tłuszczowy ma nisko ustawiony, bo są ludzie, co około 10% siedzą na masie, miało ich, sam jesteś prawdopodobnie taką osobą, gdzie by się ciężko by ci było jakoś strasznie zaknurzyć, ale siedzenie w, nie wiem, 7% BF-u, w 8% cały czas przez większość roku, żeby być w dyspozycji do startu, u naturala będzie powodowało to, że mamy obniżoną produkcję hormonalną, mamy niższy poziom testosteronu, przez co mamy też obniżone warunki do tego, by ciężko trenować i się regenerować.
Tak, tak. Palisz mięśnie, po prostu na tak niskim BF-ie naturalnie palisz mięśnie i koniec.
I w perspektywie miesięcy brak możliwości takiej kompensacji tego regeneracji powoduje, że masa mięśniowa będzie spadała, no bo to jest pozytywny efekt uboczny, no, tego, że jesteśmy w stanie się mocno regenerować, ciężko trenować. Tak, dobra, lecimy. Dokładu dołożony ciężar. Hop, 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 góra, hop. Mocno. Góra.
Fajnie się kartki wygląda.
Barki się kroją. Suchutko. Dobrze. Wystarczy. Pomogę, puść. Puść. Też zawsze przy takich dużych ciężarach trzeba uważać, jak się opuszcza. Bo jak wszystko jest takie spięte i nagle coś nas wyciągnie, to można się kuku zrobić.
Dokładnie. No ja generalnie, jeśli chodzi o koście i o takie rzeczy kontuzyjne, to u mnie jest z tym ciężko, bo może i tak, nie?
Albo młody jeszcze jesteś, poczekaj chwilę.
Ale to niskie tłuszcze nie sprzyjają czemuś takiemu, nie? Więc można się naprawdę uszkodzić. Ale natomiast na przykład nic nie miałem nigdy złamanego, a naprawdę wiele razy były takie sytuacje, gdzie myślałem, że już kurwa będę miał połamane kości. Tak samo <laughs> moi rodzice, moi dziadkowie też nigdy nic połamanego nie mieli, a całe życie jakby na wsi, gdzie...
Mhm. No tak dziadek nie miał nic nigdy złamanego przez tyle lat życia, no to to jest coś.
Ale gość jest kotem, nie? Bo gość w sumie nigdy alkoholu w życiu nie pił. W sumie tak jak ja, bo ja 6 lat mija prawie siódmy rok, odkąd alkoholu nie piję. I jestem w tym naprawdę mocny, nie? Jeśli chodzi o taką dyspozycję niealkoholową. I myślę, że to też cię tam gdzieś przekłada fizycznie na formę.
Mhm.
Fakt, że balans jest najważniejszy, tak jak wiele razy powtarzam i nie mówię, że każdy ma w ten sposób ortodoksyjnie podchodzić do treningu siłowego, ale myślę, że to na pewno plusuje, nie? Bo już przed 18 wypiłem więcej alkoholu jak po 18, nie? <laughs> Tak naprawdę paradoksalnie. No ale no, lubię to i to jestem ja.
Najgorszy w alko moim zdaniem najgorszy jest jakiś kult, że w cudzysłowie oczywiście, że musisz coś robić, albo że jakiś, to jest jedyna forma spędzania wolnego czasu, ale jak tego nie robisz, to coś jest z tobą nie w porządku. Nikt nie ma ci prawa mówić, jak powinieneś...
Stygmatyzowany jesteś nagle, nie?
Tak.
I to jest słabe.
Albo narażony na ostracyzm społeczny, no bo nie napijesz się piwka, no co ty, no ten.
No.
No sorry.
Polak i nie pije. <laughs> Wczorajsze te zawody w Sopocie kulturystyczne, oczywiście nie testowane. One chyba są wczoraj i były i dzisiaj kontynuacja. No też tam było kilka osób gdzieś tam znanych w tym półświatku fitnessu internetowym.
Mhm. Tak.
<laughs> To wydaje mi się, że te sylwetki z zawodu na zawody są coraz gorsze, nie?
Gorsze.
Gorsze, tak. Niektórych osób, niektórych osób. No to jest może mój odbiór, nie? Ale Kuba Maślana, no fajnie, fajnie dociął, ale jakby brakowało tej suchości. I wydaje mi się, że nie był tak obły i tak pękaty jak na wcześniejszych zawodach. I tak jak no, Normalnie na Instagramie czy na TikToku, no ale to jest inna kwestia. Na zawodach zawsze to inaczej wygląda.
Ale czekaj, w ogóle Sopot sam w sobie, to nie są zawody chyba stricte dla naturali, no nie?
U Hryszkiewicza.
Tam teraz, ja nie wiem, jak to w tym momencie to wygląda, bo...
Nie, to nie są... Tak, bo mówiąc Sopot, mam na myśli zawody u Hryszkiewicza, a nie WNBF, bo WNBF są w sierpniu.
Okej, tak, Henka, no. No tam jest chyba poziom jest ogólnie.
Tam jest poziom, tam jest wysoki poziom i to są testowane zawody, nie?
Tak.
Jest wariograf, jest badanie krwi, moczu, więc to tam ciężko jest tam oszukać cokolwiek. Na pewno się zdarzają takie przypadki, ale to...
Sopot to bardziej taki mental jest, że dociąć na Sopot, to jest taki, że idziemy na Sopot, no nie?
Dokładnie, no dokładnie. Tak zostało to wypromowane ogólnie, nie?
Nie, ale ludzi jakaś retencja chyba są ludzie, no nie? W Sopocie. O tak, że przyjeżdżają.
Też są, no ale to tak sam fakt tego, że nie są testowane zawody, więc zawsze te sylwetki gdzieś tam będą się wyróżniać, nie? Jeśli na jakieś nawet słabe, słabe dopingi wlatują, nie? Słabe dawkowanie, to i tak gdzieś tam te sylwetki wyglądają lepiej niż przeciętnie, nie? Niż plażowa sylwetka. No już kurwa, hormonami śmierdzę.
Tak?
No u mnie jest burdel straszny, ja ci powiem, że ja mam ten estrogen przede wszystkim dość wysoko, nie? Prolaktynę, te żeńskie hormony mam wysoko, nie? Ale no testosteron też gdzieś tam, nie? No to idzie w parze, jak podbijasz testosteron, to i estrogen też pójdzie w górę, nie? Więc to jak ktoś ma pod 50 estrogenu, no to przy 900 nanogramach testosteronu to nie jest nic złego. Neandertalczycy podobno mieli wysoko hormony ogólnie, nie? Z tych badań, które aktualnie prowadzą naukowcy, to neandertalczycy te hormony płciowe, nie? Te androgeny mieli zawsze wysoko i estrogen, testosteron, nie? A to są nasi krewni jakby.
No znaczy tak, ludzie żyjący w tych czasach, gdzie tam nie było medycyny jakiejkolwiek, pozwalającej ludziom innym, którzy nie byliby w stanie przeżyć. No i ci ludzie odpadali, więc była tak ścisła selekcja naturalna, to ludzie mieli, ci, którzy mieli największy poziom hormonów, testosteronu, jeżeli chodzi o mężczyzn, którzy mieli największy instynkt przetrwania, którzy byli w stanie ogarniać jakoś, to tylko ci ludzie by przetrwali. U nas teraz w tych czasach, no, można tak naprawdę dużo rzeczy obejść, więc to mnie nie dziwi.
No i społeczeństwo jest sfeminizowane i to nie tylko pod kątem hormonów, ale też mindsetu, mentalności i to jest słabe. Jeśli te dwie rzeczy łączymy ze sobą, to wszystko się kumuluje, sumuje i mamy takich mężczyzn, jak mamy często gęsto.
Tak, że teraz ogólnie poziom testosteronu mężczyzn spada.
To jest wynik wielu rzeczy.
Patrz, Wielu rzeczy.
To jest tryb życia, to jest też to, co jemy, to, co pijemy, to czym oddychamy, nie? Czym się myjemy.
Tak. Mięcho jest złe, białko zwierzęce jest złe, powinniśmy jeść tylko soję, białko roślinne, najlepiej zostać weganinem, czy wegetarianie, to jeszcze pół biedy.
Paragonów pamiętajcie, nie dotykajcie.
Czego?
Paragonów, fitoestrogeny. Ale tak, nie, no śmiechy śmiechami, ale ostatnio znajoma powiedziała mi, że była z córką u endokrynologa, czy pani endokrynolog, i pani powiedziała, że jest pełno aktualnie w różnego rodzaju przedmiotach fitoestrogenów.
Żeby nie dotykać, no.
Czy to paragony, czy to butelki jakieś do żeli, do mycia, które są takie elastyczne. No i gdzieś to ma wpływ i przełożenie sumarycznie na rozwój czy to płodu, czy to potem już zdrowych organizmów. A skąd ogólnie ta pani się znalazła u endokrynologa? No bo jej córka za szybko zaczęła dorastać. Prawdopodobnie sumarycznie przez te różne czynniki, też przez te fitoestrogeny, które u kobiety przyspieszą rozwój tych żeńskich cech, a u faceta na odwrót.
Tak. Tak.
I to, co widzimy, no gdzieś tam się powiedzmy sprawdza, bo często widzę 30-latków, którzy wyglądają jak 18-latkowie, albo 15-latki, które wyglądają jak 30, nie? No fakt, że to wszystko jest przesadzone, nie można do jednego worka wszystkiego wrzucać, ale myślę, że gdzieś tutaj jest w tym sens, nie?
Tak. Jest, jest. Do ciebie się opuści niżej. Damy mu, żeby nie było. To cały stos się wrzuci.
A nagram też jak
Nie.
Kurde, trochę dużo. Nie wiem, ile razy to wezmę.
Dobra, posadzimy cię tutaj na tej maszynie.
Rozmęczony już jestem.
Pomogę ci. Trzy. No, dawaj. Natural power. Fajnie klatka wychodzi, jeżeli chodzi o podzielenie. Mięsień piersiowy większy, mniejszy. Jakie sak włókna wychodzą. Okej, będzie.
Ja bym jakąś pozę właśnie dał tutaj, żeby obręcz barkową do tego pokazać. No. Do zawodów się szykuje chłopak, więc mówisz sorry. No, okej. Daj tyłem.
Tyłem czy bokiem?
Bokiem też może być. Okej. Zawsze otwórz się tutaj bardziej. Wyciągnij tego cyca do przodu. Jak to mówi Arnold, pokaż im. My skończyliśmy właśnie trening. Zrobiliśmy z Bartkiem dzisiaj taki trochę push, taki trochę freestyle.
Freestyle, hybryda.
Hybryda taka, klatka, barki. Bartek tam coś jeszcze zrobił z plecami.
Tak, jakieś tam plecy dla rozruchu.
Tak.
Także no, trening wszedł mocny, mocny trening, mocna pompa.
Pogadaliśmy trochę kontrowersyjnie.
Trochę o życiu, trochę o treningu.
Tak.
Także wszystko było wplecione w nasz trening dzisiaj.
Dziękujemy też bardzo klubowi Fabryka Zdrowia w Stalowej Woli za to, że udostępnił nam sam klub i możliwość tego, by zrobić tutaj trening. Ja też ze swojej strony gorąco Was zapraszam do klubu. Jest bardzo dużo fajnych maszyn, jest strefa. Wiem, że to głównie chodzi o wolne ciężary, ale dobra maszyna, dobre hammery, a tutaj mamy strefę Hammer Strength, to jest bardzo ważne. To naprawdę daje pole do popisu. Jeżeli chodzi też o sekcję nóg, może my robiliśmy wcześniej nogi, ale tego nie nagraliśmy, ale nagramy wam kiedyś jeszcze nogi i tutaj jeśli chodzi o sprzęt, ten leg equipment jest naprawdę dobry.
Tak, na ostatnim treningu.
Także dziękujemy wam bardzo za dzisiaj. Dzięki, że byliście. Zapraszamy do strefy supli, zapraszamy na kanał Humana i będziemy się widzieć w kolejnych materiałach. Hej, pozdro.
Pozdro.